Witam Was na moim kanale, gdzie uczymy się autentycznego angielskiego z pomocą native speakerów, których znajduję dla Was na amerykańskim YouTubie. Na ostatniej lekcji opracowywaliśmy sobie, tak jak pamiętacie, wywiad z aktorem Christophem Waltzem. Było mnóstwo śmiechu i oczywiście wyłapałam dla Was bardzo fajne słówka i wyrażenia, które dzisiaj powtórzymy. Oczywiście na podstawie dwóch ćwiczeń, uh, matching the words with their definitions and then completing the gaps in the sentences. I Christoph Waltz bardzo fajnie omówił the difference between the Germans and the Austrians. On właśnie bardzo fajnie mówił o mm, różnicy pomiędzy Niemcami a Austriakami. Jeśli kogoś jeszcze nie było na tamtej lekcji, oczywiście odsyłam. Tutaj macie link. A dzisiaj już zajmiemy się dwunastoma słówkami i wyrażeniami właśnie z tamtej lekcji. So the twelve words and expressions that are listed right here are get away with something, slip, dead-eye stare, chilling, enlighten somebody, be familiar with something or somebody, a head-on collision, grace, dubious, slimy, sip, and a cliche. All right, so I'm not going to tell you what they mean because now we are going to have a little quiz. So matching the words with their definitions. All right, so I want you to look at the first definition. What am I talking about? What do we call someone not trustworthy, not certain or suspicious, someone making you doubt something? What do we call this person? Not trustworthy, not certain, suspicious, making you doubt something. Czyli taki wątpliwy, podejrzany, niepewny, sprawiający, że zaczynasz wątpić w coś. Making you doubt something. What do we call this person? Pamiętacie Christophera Waltza, jak mówił o tym, jak Austriacy są właśnie tacy dubious, dubious. Let's repeat, dubious. So dubious to właśnie tacy budzący e, wątpliwości, ktoś, kto jest niepewny, podejrzany. The next one, what do we call a small drink or taking only a little at a time? So we can have a noun or a verb in the same form. What do we call a small drink or to take only a little at a time? Jak nazywamy łyk albo popijać małymi łykami? Wziąć mały łyk napoju. Czyli sip. Sip.
I tutaj pamiętajcie o wymowie nie sip, ok, tylko sip. Sip. The next one. To do something wrong and not be punished or criticized for it. To do something wrong and not be punished or criticized for it. Czyli zrobić coś wrong, złego, and not be punished or even criticized for it. Czyli i nie, nie ponieść za to konsekwencji. Czyli wy, wyrażenie ujść komuś na sucho, coś uchodzi komuś na sucho, to to get away with something. Get away with something. What do we call a smooth, controlled, elegant way of moving or behaving? What do we call a smooth, controlled, elegant way of moving or behaving? Czyli taki elegancki, płynny sposób poruszania się, zachowywania się. Jak to nazywamy? Po polsku to będzie gracja albo wdzięk, a po angielsku grace. Grace. W sumie bardzo podobnie. Gracja. Grace. The next one. What do we call a small mistake in speaking? When you say something you didn't mean to say. Takie przejęzyczenie. Nieintencjonalny błąd, prawda, w mówieniu. A small mistake in speaking. When you say something you didn't mean to say. Przejęzyczenie? Gafa? Slip. Slip. Slip of a tongue, for example. Okay, the next one. What do we call a phrase or idea that has been used so often that it has become boring or unoriginal? What do we call a phrase or idea that has been used so often that it has become boring or unoriginal? Jakiś banał, prawda? Jakaś, jakieś wyrażenie używane tak często, że straciło oryginalność. Jakiś utarty zwrot. Czyli po angielsku a cliché. Cliché. The next one. What do we call something that is covered in a wet, slippery, unpleasant substance, or someone behaving in a dishonest, creepy way?
Okay, czyli ma dwa znaczenia tutaj. Bardziej fizyczne, covered in a, in a wet, slippery, unpleasant substance, czyli jakiś śliski, nieprzyjemny, coś, coś jest y, takiego śliskiego, pokryte y, nieprzyjemną jakąś substancją, albo bardziej metaforycznie behaving in a dishonest, creepy way, czyli taki właśnie odpychający w zachowywaniu, jakiś zachowujący się nieszczerze, w dziwny, w dziwny sposób. I właśnie Christopher Waltz trochę wyśmiewał się z Niemców, ponieważ on sam jest Austriakiem i wyjaśniał, że oni bardziej są właśnie, i tutaj też użył tego słówka, które wcześniej mieliśmy, dubious and, i właśnie tacy obślizgli są dla niego, jacyś tacy nieszczerzy, slimy, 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 behaving in a dishonest way, creepy way. The next phrase, to know about something because you have seen it, you, you've heard it, or you've experienced it before. Czyli znać coś z wcześniejszego doświadczenia, z doświadczenia. Być zaznajomionym z czymś. Be familiar with something. Be familiar. Familiar with. The next one, what do we call a cold, emotionless look that feels intense and scary? What do we call a cold, emotionless look that feels intense or scary? Takie spojrzenie pozbawione emocji, często przerażające, czyli takie martwe, lodowate spojrzenie. Dead eye stare, czyli tak jakby to stare to jest w ogóle gapić się na kogoś. What are you staring at? Na co się gapisz, prawda? I dead eye, dead eye, czyli martwe spojrzenie. Dead eye stare. Lodowate w tym sensie. I takie lodowate spojrzenie is very frightening or disturbing in a way that gives you a cold feeling inside. Czyli wywołuje w nas strach albo silny niepokój, czyli jest dla nas mrożące krew w żyłach, chilling. Chilling. Something very chilling is very frightening or disturbing in a way that gives you a cold feeling inside. Mrożące krew w żyłach. No bo jak mówimy nawet, że tutaj jest chilly, to, że jest tak chłodno, prawda? I to właśnie też można tak powiedzieć. I można sobie łatwo skojarzyć chilling, czyli coś mrożące krew w żyłach. Następne. To give someone information or explain something so they understand it better.
To give someone information or explain something so they understand it better. Tak jakby oświecić kogoś, uświadomić coś komuś, wyjaśnić coś komuś. Enlighten somebody. Enlighten somebody. And the last one, what do we call a crash in which two things hit each other directly from the front? Also used metaphorically. What do we call a crash in which two things hit each other directly from the front? A head-on collision. A head-on collision, prawda? Mamy taką kolizję czołową, zderzenie czołowe. Okay, so we are done with a little bit of theory, theory slash quiz. Now we're putting this theory into practice because right now I want you to look at the first sentence with the gap, and I want you to pick the most suitable word from the list to fill in the gap. Are you ready? Ready, steady, go. His story sounded very... I didn't really believe him. His story sounded very... I didn't really believe, I didn't really believe him. Czyli jego historia brzmiała bardzo... Jak? Tak naprawdę nie uwierzyłam mu. I didn't really believe him. This, his story sounded very podejrzanie, czyli była bardzo podejrzana. Dubious, dubious. Saying that all Germans have no sense of humor is just a... Saying that all Germans have no sense of humor is just a... Mówienie, że wszyscy Niemcy mają, nie mają poczucia humoru, to po prostu taki utarty frazes. A cliché. A cli- it's just a, it's just a cliché. The villain in the film gave a, a terrifying, emotionless... The villain in the film gave a terrifying, emotionless... The villain to czarny charakter. The villain in the film, czyli czarny charakter w, fir- w filmie, gave a terrifying, emotionless, tak jakby dał albo rzucił, co rzucił? Przerażające, pozbawione emocji, martwe spojrzenie, czyli dead eye stare. Emotionless dead eye stare.
After every sentence, he paused to take a small what of his drink. After every sentence, he paused to take a small. Po każdym zdaniu robił przerwę, aby wziąć mały łyk swojego napoju, czyli a small sip of his drink. The next one. He lied during the interview, but somehow he He lied during the interview, but somehow he skłamał podczas wywiadu, ale jakoś uszło mu to na sucho, czyli but somehow he got away with it. He got away with it. He lied during the interview, but somehow he got away with it. Sorry, that wasn't what I meant to say. It was just a what? Off the tongue. Sorry, that wasn't what I meant to say. It was just... Przepraszam, nie chciałam, nie chciałam tego powiedzieć. To był tyl- to było tylko przejęzyczenie. A slip of the tongue. Their argument ended in a metaphorical Their argument ended in a metaphorical Ich kłótnia zakończyła się metaforycznym zderzeniem czołowym. A head-on collision. She moved across the stage with such elegance and she moved across the stage with such elegance and czyli poruszała się po scenie z taką elegancją i gracją. Grace. Grace. His, his performance was so intense that it felt almost to watch. His performance was so intense that it felt almost. Jego występ był tak intensywny, że oglądanie go było wręcz mrożące krew w żyłach. It felt almost chilling to watch. Could you do what with me and explain the difference between these cultures? Could you? Czy mógłbyś mnie oświecić i wy-, wyjaśnić różnicę pomiędzy tymi, tymi kulturami? Could you enlighten me and explain the difference between these cultures?
I'm not very this topic, but could you tell me more? So could you tell me more? I'm not very, nie jestem za bardzo zaznajomiona z tym tematem. Czy mógłbyś powiedzieć mi coś więcej? Could you tell me more? I'm not very familiar with this topic. That politician seems a bit, I don't trust him at all. That politician seems a bit, ten polityk wydaje się trochę, taki trochę dziwny, obślizgły, śliski. W ogóle mu nie ufam. A bit slimy. That politician seems a bit slimy. I don't trust him at all. Super. Super. Now I want you to repeat the pronunciation of those words and expressions once again. I want you to repeat after me. Get away with. Get away with. Czyli ujść komuś na sucho. Slip. Slip. Przejęzyczenie. Slip of a tongue. Dead eye stare. Takie martwe spojrzenie. Dead eye stare. Chilling. Chilling. Mrożące krew w żyłach. Enlighten somebody. Enlighten. Bardzo szybko musicie powiedzieć to e. Enlighten. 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 Nie zaczynacie tak, jakbyście zaczynali. Nie układacie swojego aparatu mowy, jakbyście chcieli powiedzieć e, takie szerokie enlighten, tylko enlighten. Enlighten somebody. Oświecić kogoś. Be familiar with something. Be familiar with. Czyli być zaznajomionym z czymś. A head-on collision. A head-on collision. Czołowe zderzenie. A head-on collision. Grace. Grace. Gracja. Dubious. Dubious. Podejrzany. Slimy. Slimy, taki śliski. Obślizgły. Sip. Sip. Łyk, łyk, łyczek wody na przykład. Łyk. Sip. Sip. And a cliché. A cliché. Jakiś utarty frazes. A cliché.
Alright, we are done. Thank you so much for today and see you next week. A po więcej takich krótkich powtórek zapraszam tutaj.